Witam serdecznie Was, moi drodzy, kłania się Łukasz M. Dzisiaj na filmie mam dla Was przesyłeczkę z Makscollection. W środku mam karty limitowane, których do tej pory nie miałem, duże i małe. I oprócz tego mam jeszcze saszetki z tej pierwszej kolekcji. Chcę uzupełnić mój album powtórkowy, bo jest kilka osób, które są zainteresowane, no a wiadomo, każdy, kto chciałby mieć ten album raczej kompletny, żeby już później nie szukać, więc mam tutaj troszeczkę saszetek. Zrobimy sobie jakieś unboxingi z nową kolekcją, porównania czy jakieś pojedynki. Będziemy szukać na przykład Roberta Lewandowskiego, czy więcej trafimy go w tych saszetkach, czy w tej drugiej serii. Tak więc to na razie odkładam, a zaprezentuję Wam karty limitowane. Może najpierw zaczniemy od tych dużych. Mam tutaj w sumie trzy. Jedna to jest moja powtórka. Dwie są nowe. Powtórka to oczywiście Robert Lewandowski. Jak wiecie, trafiłem go już w starter packu. Natomiast te dwie karty to już jest totalna nowość i bardzo rzadkie są. Wiktor Lindelöf ze Szwecji i tak samo Szwed Jimmy Durmaz. Naprawdę rzadkość. Czyli kolejne X X L-ki lądują w mojej kolekcji. A teraz karty małe. Tutaj w sumie jest jedna nowa, a dwie powtórki. Zresztą o tak mogę Wam pokazać. pokazać. Nową jest mały Durmaz, czyli tutaj macie dużego, a tutaj malutki. Jeszcze go nie miałem. Natomiast moimi powtórkami w tym momencie są Bendtner i Schmeichel. Jeżeli ktoś zainteresowany, to piszcie. Na pewno karty są rzadsze niż te, które będą w kolejnym Just Kicie, bo tam jest Lindelöf mały i Sisto. Ci dwaj niestety nie, więc cena nadal wysoka tych dwóch zawodników, których tutaj widzicie. Czyli to są moje nowe nabytki. W sumie trzy karty, dwie X X L-ki i jeden mały Durmaz. Jestem w trakcie załatwiania kolejnych.
Więc to oczywiście będzie w późniejszym czasie. Dzisiaj na filmie chciałem właśnie to Wam pokazać. No i zaprosić na moje kolejne unboxingi. Złączy nas piłka. Tak jak powiedziałem, będą jakieś porównania, jakieś pojedynki pomiędzy tą a tą kolekcją. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Możecie również w komentarzach pisać, jakie chcielibyście, bym rozegrał meczyki, czy jakie pojedynki pomiędzy zawodnikami. Czekam na Wasze opinie. Dzisiaj to wszystko. Dzięki serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.